Święta Wielkiej Nocy są świętami religijnymi. Koncentrujemy się na prawdach, które Kościół przeżywa, to jest prawda o męce i śmierci, ale też i zmartwychwstaniu Chrystusa. Dlatego też trudno nam sobie wyobrazić, żebyśmy nie uczestniczyli w tych wydarzeniach liturgicznych, czyli żebyśmy w tych dniach nie byli w Kościele, nie usłyszeli pieśni wielkanocnych, nie zajrzeli do właśnie tego miejsca, gdzie grób jest pusty. Na pewno też powinniśmy zadbać o to, żeby w naszych domach pojawił się jakiś znak, który nawiązuje do zmartwychwstania. Często jest to teraz świeca, którą stawiamy dla przypomnienia, że dzielimy się tymi środkami, które przeznaczyliśmy na tą świecę z biednymi, z potrzebującymi.
Czego możemy sobie życzyć na te święta?
Przede wszystkim duchowego pokoju. Potrzebny nam jest taki pokój, gdzie nie będziemy tylko myśleli o troskach dnia codziennego, ale będziemy mieli to zaufanie, że nie jesteśmy sami, że zmartwychwstały jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata.